Siemano, dzisiaj wam zaprezentuję, jak używać yy, kilofa. Więc tak, najpierw... Mm, oj, sorry. Najpierw robimy tak, musimy kopnąć na... No, no do kamienia. Dzisiaj też przy okazji pokażę wam, jak... E, przy okazji zrobię dzisiaj, jak zrobić e, kamienne narzędzia. Więc tak. O, idealny, to jest kamień. Potem wam pokażę, co z tego warto robić. Ale najpierw musimy przedostać się tam głębiej. Okej, dzisiaj musimy ile tylko gdzieś jest dużo, więc że sięgnąć, że nie zginął. No to dobra, jedziemy. Oto kamień, bruk. Z tego robimy kamienne narzędzia, wam zaraz pokażę. I do, i do tego służy... O, to co widzicie tu, to jest węgiel. On służy do robienia yy, tych yy, węgla. Nie do robienia, wydobywa się z niego węgiel. Poka- zaprezentuję wam to. W następnym odcinku wam pokażę, jak yy, zrobić pochodnie. W takim razie, o, nie, już myślałem, że to żelazo, ale spokojnie. No to dalej wydobywamy. No to widzicie, ile tu węgla? Idealnie. Ło, ile go to. dwanaście powinno wystarczyć, wracamy do góry. siedemnaście powinno wystarczyć, wracamy do góry. Pierwszą noc nie będziemy polowali, pokażę wam w dalszych odcinkach. Tu jest mój crafting table i no to patrzcie. Co miałem pokazać? Kolejne narzędzia, więc patrzcie, wyrabiamy kolejne patyczki. I tak, raz, to samo co z tym, tylko robimy kamienne. Teraz siekierę zrobimy. Hmm. Dorabiamy patyczki. Pług, ale kamienny, no nie, trata kasy według mnie, ale spoko. I teraz mieczyk. No i to na, i to, i no to na tyle. Do zobaczenia. Cześć.